Robert, można powiedzieć, że wydarliście ten punkt, no bo futsalu to tutaj za dużo nie było, ale walki za to całe mnóstwo.
Znaczy jak to derby akademickie, nie przypominam sobie meczu, żeby to był mecz jakiś poukładany taktycznie, jakaś wirtualna gra, tylko przeważnie było szarpaniska, jakaś szarpana, dużo walki, dużo kontrów, dużo fauli, no i tak się ten mecz dzisiaj tak samo wyglądał.
No można powiedzieć, że możecie być bardzo zadowoleni, bo wy gdybyście tutaj przegrali, no to już byłaby bardzo ciężka sytuacja w Katowicach.
Tak, znaczy ja powiem wprost, że myśmy tu przyjechali tylko i wyłącznie po 3 punkty, byliśmy z takim nastawieniem i jak się widać, udało się te 3 punkty zdobyć i przede wszystkim w każdym następnym meczu będziemy musieli zdobyć te 3 punkty, bo wiadomo, którzy wygrywamy, to dalej jesteśmy tam w dole tabeli, a nas to na pewno nie ratuje ani cokolwiek, nie?
Początek tego meczu gdzieś mogły te głowy opaść na dół, 47 sekunda, już 1-0 dla Gdańszczan. Gdzieś może byliście zbyt mocno zmobilizowani na to spotkanie, że gdzieś te nogi się zatrzęsły w tej pierwszej minucie, no bo dosyć prosty tam był błąd.
Znaczy ja powiem inaczej, bo ta bramka poszła po kontrze, gdzie Gdańsk miał piłkę, a był na rzut rożny, znaczy teoretycznie powinien być na rzut rożny, gdzie sędzia pokazał piłkę w drugą stronę i pojechali i strzelili bramkę, tak? No może to trochę podłamać, bo jednak jak się traci w pierwszej minucie bramkę, gdzie się wychodzi zmobilizowany, pełny do walki, a tu się dostaje na 1-0, to na pewno trochę boli. No ale cieszymy się, że mogli się z tego podnieść, tego przede wszystkim i udało się te 3 punkty dowieźć do końca.
Wszyscy narzekają na dalekie wyjazdy do Gdańska. Wy chyba możecie się cieszyć, że macie dobrych kilka, może kilkanaście godzin radości teraz w drodze powrotnej.
<laughs> Na pewno będzie trochę radości, bo wiadomo, powroty są zawsze wesołe. No i na pewno, jakbyśmy przegrali, ta radość by była, na pewno nie byłoby radości, byłoby bardzo smutno i nastroje by w lidze już były inaczej, bo wiadomo, byśmy, naprawdę by był dramat w tabeli i nas by to, nie wiem, co by nas potem, jaki cud uratował, nie?
Dzięki wielkie.
Mogę coś powiedzieć? Waszych kolegów z Gdańska wypowiedział się na Futsal Ekstraklasie, że postawi wszystkie pieniążki na Gdańsk, także jak będzie chciał, to mogę mu do 10 pożyczyć. <laughs> Dziękuję panowie.
Dzięki. Wojtek, mecz o 6 punktów, no i te 6 punktów ucieka. Znowu w Gdańsku świeci czerwona latarnia.
Dokładnie. No, z rywalem takim jak Katowice przegraliśmy dwukrotnie w tym sezonie i rzeczywiście znowu jesteśmy czerwoną latarnią. Musimy kolejnych punktów szukać w następnych meczach, co będzie trudne, bo na horyzoncie gdzieś tam Wisła Rekord, to już się zaczną trochę większe schody. No jeszcze Gwiazda po drodze, mecz, który kolejny dla nas będzie o 6 punktów tak naprawdę, bo oczywiście każde punkty urwane z Wisłą to będzie na plus, ale patrzymy też realnie troszeczkę na to, co się dzieje. Cóż, no, tym razem nie wyszło.
Myślę, że z przebiegu meczu taki remisowy rzeczywiście mecz, ale no cóż, bramki 3 po stronie Katowic, u nas 2 i to oni są zwycięzcy dzisiaj.
Mecz walki. Wczoraj bodajże wstawiłeś gdzieś tam na Facebooka wywiad Karola Bieleckiego po meczu ćwierćfinałowym. Wy włożyliście dzisiaj naprawdę maksa i 100% serducha?
No właśnie tutaj bym się chyba ugryzł w język, bo nie jestem tego przekonany. Chociaż no każdy musi mówić za siebie. Ja gdzieś tam chorowałem cały tydzień po tych mistrzostwach akademickich, na antybiotyku i tak dalej. No to są oczywiście moje prywatne sprawy, nikt nie będzie tego potem rozpamiętywał. Dałem z siebie wszystko dzisiaj, jak nie jak chłopaki. Nie jestem fanem rzeczywiście tych piątków grania, ustawiliśmy to, bo musieliśmy, ale może gdzieś to jest przyczyną, bo końcówkę pierwszej rundy graliśmy w soboty, po całym tygodniu wypoczęci, jednak ten dzień piątkowy po pracy, gdzieś tam mi to nie pasuje, zobaczymy, jak będzie dalej, bo musimy chyba to zmienić.
Trenerze, radość chyba olbrzymia, no bo przyjechaliście tu po 6 punktów i można powiedzieć, te 6 punktów teoretyczne wywieźliście.
No wiadomo, że się cieszymy, że te 6 punktów, 3, ale powiedzmy 6, bo to było ważne, bo dzisiaj przy przegranej bylibyśmy w bardzo ciężkiej sytuacji. Teraz wracamy i chcielibyśmy iść za ciosem, ale tak jak mówię, no dla nas najbliższy mecz jest najważniejszy, nie patrzymy za bardzo do przodu, więc dzisiaj się cieszymy z tych 3 punktów, bo są dla nas ważne punkty, bo już było widać później podróż w drodze, to, że graliśmy w ósemkę, że Jędrzej zszedł za dwie żółte, co uważam niekoniecznie za słuszne, bo myślę, że ta druga żółta to był blok strzału, a ta pierwsza, no emocje, wyskoczył 2 metry za ławkę i dostał żółtą za cieszenie się, także myślę, że trochę na wyrost sędziowie wyszli przed szereg z tymi kartkami, no ale okej, no co mogę powiedzieć, no, cieszymy się bardzo.
Dobry mecz już w Szczecinie, no miałem okazję obserwować was w meczu z Pogonią. Niewiele zabrakło, żeby wywieźć punkty z też ciężkiego terenu. Tutaj zwycięstwo, można powiedzieć, że AZS Uniwersytet Śląski pod okiem Błażeja Korczyńskiego odżywa.
No, jedna jaskółka wiosny nie czyni. W Szczecinie jednak to była przegrana, więc ale taka, Szczecin tam był lepszym zespołem. Ale pracujemy, walczymy, co było widać dzisiaj w osłabieniu 4 na 5, to po takiej podróży to dali chłopcy z siebie naprawdę maksa. Jestem bardzo z nich dumny, że tyle dali, więc wiemy, że ta podróż tutaj jednak jest dość męcząca. Myślę, że z przebiegu meczu mimo wszystko takich klarownych sytuacji, lepszych kontr mieliśmy więcej. No też ta pierwsza bramka, dostaliśmy ją, szliśmy wykonywać rzut rożny ewidentny. Bramkarz wziął piłkę, rzucił kontrę i I 1-0 się zrobiło, ale w pierwszej połowie myślę, że byliśmy zespołem lepszym. Może końcówka pierwszej połowy, w ostatnie 5 minut Gdańsk przejął inicjatywę. Ale to my, żeśmy przez dłuższą część pierwszej połowy dominowali, natomiast w drugiej konsekwentnie wprowadzaliśmy dobre kontry. No i jedna z tych kontr przyniosła nam zwycięstwo. Szkoda mojego przedłużonego karnego, to jest po raz kolejny mówię, że trener nie powinien wykonywać. Chłopcy chcieli, więc poszedłem, ale to nie było potrzebne. No i taki błąd mi się przydarzył na 5 sekund przed końcem, sam 7. Niepotrzebny, mogłem to wybić i koniec meczu, a jeszcze niepotrzebne nerwy sprokurowałem. No ale cóż, cieszymy się, wracamy. Na pewno wszyscy chłopcy zasłużyli na słowa pochwały. No i po raz kolejny muszę pochwalić Rafała Krzyśkę, bo naprawdę to jest nasz silny punkt, a jak tak przytoczyłeś wczoraj wywiad z Karolem Bieleckim, to raczej wczorajszy wpis, to ja muszę powiedzieć, że tak samo w ręcznej jest, jak bramkarz broni, to jest łatwiej wygrać. Tu też bramkarz nam pobronił i to był, myślę, też klucz do tego zwycięstwa, bo tracimy mało bramek, w Szczecinie 2, dzisiaj 2. Wcześniej, jak pamiętamy, w pierwszej rundzie ze Szczecinem straciliśmy 6, później z Chojnicami 9, także traciliśmy tych bramek trochę. Teraz jednak żeśmy poprawili tą obronę, a Rafał nam daje taką pewność od tyłu, co przede wszystkim nam pomaga, no bo wiadomo, jak się czujesz, za plecami jest pewny punkt, to też się inaczej gra.
Na koniec chyba już nudne dla trenera pytanie. Buty na kołku jeszcze nie zawieszone, bo dzisiaj mimo okazji nie udało się strzelić tej 309. wymarzonej bramki.
Ja specjalnie nie strzelam tej 309, żebyście mieli o co pytać, bo tak co, skończy się cała saga i urwiemy temat, a tak jednak cały czas emocje. Kiedy skończy? Niech już skończy, bo nie możemy na niego patrzeć, a ja sobie tam będę grał. Jak jakaś setka, to oddam, przedłużany nie strzelę, żeby były emocje. A kiedy skończę, wtedy skończę. Zobaczcie, co dzisiaj się dzieje. Jedziemy tu w 8, Jędrzej dostaje kartkę i robi się problem. Nie mamy zbyt szerokiej kadry. Chłopcy pracują, dwóch, trzech nie mogło jechać. Jedziemy z jednym bramkarzem, tak. Rafał ma problemy dzisiaj przed meczem zdrowotne, delikatnie mówiąc. No i ja jakbym się jeszcze nie przebrał, to chłopcy w 6, w 7. Także na razie to jest bardziej przymus niż moje chęci, ale myślę, że mogę im doświadczeniem trochę pomóc, więc to jest wzajemna korzyść. Ale trzeba kończyć, bo już koniec z tymi pytaniami. Już trzeba skończyć, żeby nie było pytań i żebyśmy ucięli temat. Chociaż saga fajna. No.
Dzięki wielkie. Trenerze, no miny po tym meczu smętne inne być nie mogą. Wydawało się, że już wszystko jest na dobrej drodze. Końcówka poprzedniej rundy bardzo dobra, początek tej wygrana w Gliwicach. No a teraz przyjeżdża zespół z Katowic, no i gdzieś chyba może ten stres był zbyt duży, no bo nie zagrał zespół AZS-u najlepszego meczu.
Zgadza się, to ciężki mecz był, ciężki i gatunkowo powiem pod tym względem, że to był mecz za 6 punktów. Ciężko nam się grało od samego początku, mimo tego, że w 47 sekundzie już prowadziliśmy 1-0. Ale to się jakby nie przekładało dalej na naszą skuteczność i tej skuteczności dzisiaj zabrakło. Gdzieś ta bolączka poprzedniej rundy wraca, oby tylko na ten jeden mecz, ale jeżeli 6 punktów zdobywa drużyna, z którą będziemy walczyli pewnie do samego końca o utrzymanie w lidze, a oni z nami zdobywają 6 punktów, no to musimy coś wstrząsnąć chyba w szatni, sobie powiedzieć parę słów, żeby to wszystko powróciło na dobre tory.
Pierwsza połowa przez bodajże 10 minut był olbrzymi problem z wyprowadzaniem w ogóle akcji z własnej połowy. Gdzieś byliście zaskoczeni tym wysokim pressingiem Katowic?
Myślę, że to nie było jakieś zaskoczenie. Z reguły jest to ćwiczone, czy oprócz tego dużo drużyn próbuje nas zaatakować już na naszej połowie. Nie wychodziliśmy z tego, jak powinniśmy, nie zostawiliśmy wolnego miejsca dla naszych szybkich zawodników i to nie przynosiło żadnego efektu, a znów kontry, z którymi wychodziliśmy, nie kończyliśmy podaniem. No tutaj rewelacyjnie bramkarz gości bronił. No myślę, że tu jest jakby klucz do tego, że dzisiaj Katowice jadą z 3 punktami do domu.
Za tydzień Wisła Krakbet Kraków, zespół, który ewidentnie nie leży AZS-owi. Można powiedzieć, poza pierwszym meczem w Ekstraklasie, w pierwszym sezonie AZS-u, tak naprawdę w żadnym z pozostałych spotkań nie udało się nawiązać walki z krakowianami. Są jakieś przesłanki, że w piątek będzie inaczej?
No zrobimy wszystko, żeby było inaczej. Chcielibyśmy na pewno jakiś punkt zdobyć na Wiśle, ale Wisła jest tydzień temu w tamtej kolejce ograła mistrza Polski i zrobiła to genialnie. Te bramki, które zdobywała, były fantastyczne i no zobaczymy, co da się zrobić.
Dzięki.